Witajcie w kolejnej części warsztatów dotyczących emisji głosu, narzędzi, którymi posługuje się prezenter telewizyjny i lektor w swojej pracy. Teraz powiem o artykulacji, która jest związana z dykcją. Jeżeli wydaje się Wam, że dykcja to jest takie doliterowe, bardzo dokładne odtwarzanie wyrazów, to nie jest to do końca prawdą. Weźmy taki wyraz na przykład jak chleb. Nie mówimy chleb, bo jest to hiperpoprawne i jest to, no nie, nie jest to związane z dykcją, to, to jest błąd wręcz. Mówimy chleb, gdzie B się ubezdźwięcznia. A więc chodzi tylko o to, żeby te wszystkie głoski wypowiedzieć, niezależnie od tego, jak to jest zapisane literowo. Nie wiem, czy to jest jasne, ale za chwilę pewnie się trochę rozjaśni, jeżeli powiem o kolejnych dystynkcjach świadczących o dobrej dykcji. A więc jeżeli mówimy o dobrej dykcji, to musimy zauważyć, że jest to świadome mówienie w sposób, który wymaga nieco większego wysiłku artykulacyjnego niż przy mowie potocznej. A więc na przykład nie mówimy laurka, nie ma ły przed u, tylko laurka, staccato. Nie mówimy nauka, tylko nauka. Nie mówimy człowiek z żelaza, tylko człowiek z żelaza. Różnicujemy z i ż. Nie ulegamy temu upodobnieniu, które się pojawia z żelaza, tylko z żelaza. Zrzucać, a nie rzucać. Jeśli słyszycie różnicę, to znaczy, że jesteście na dobrej drodze, żeby też mieć dobrą dykcję, żeby tę dobrą dykcję w sobie wypracować. Bardzo ważne jest też radzenie sobie ze zbitkami spółgłoskowymi. Na przykład, gdy mamy taką zbitkę w dwóch wyrazach, nie marszcz czoła, czy i czy. Jak sobie z tym poradzić? No właśnie, tutaj musimy zaatakować tę głoskę z wyrazu marszcz wygłosową, czyli to czy kończące słowo marszcz, bo ono nam zaniknie, jeżeli tutaj nie damy więcej powietrza. To dzięki oddychaniu żebrowo-przeponowo-brzusznemu możemy tego powietrza zużytkować tu więcej i podbić tę głoskę, bo inaczej wyjdzie nam maszerujące czoło, nie marsz czoła, prawda? Musimy dokładnie wyakcentować to czy w słowie marszcz. Nie marszcz czoła, nie marszcz czoła. To samo zmiażdż dżdżownicę. To następne dż jest trudne, ale, ale wyjdzie nam samo, jeżeli wyakcentujemy w wygłosie tę spółgłoskę. A jak jest z samogłoskami? Jeśli są samogłoski sąsiadujące ze sobą w wyrazach, na przykład koala atakuje, wtedy akcentujemy To A w słowie atakuje, czyli w następnym wyrazie, bo ono zaniknie. Jeżeli tego nie zrobimy, to będą się wszyscy zastanawiać, co to jest takowanie koali. Czy to jest jakieś, to są jakieś dźwięki, które miś wydaje. Prawda, że możemy wprowadzić kogoś w błąd. Oczywiście z kontekstu słuchacz się domyśli, ale właśnie na tym polega dobra dykcja, żeby nie pozwalać sobie na zaniki takich głosek. To trzeba podbijać właśnie podparciem oddechowym. Czyli koala atakuje. Koala atakuje. Jest takich przykładów bardzo wiele, teraz nie ma czasu o tym mówić, ale na pewno jeśli jeszcze się spotkamy, to przygotuję Wam konkretne przykłady. Ale co zrobić, żeby dobra dykcja przychodziła nam nieco łatwiej niż takim opanowaniem intelektualnym, niż tą wiedzą, o której przed chwilą Wam mówiłem. Nikt nie będzie się zastanawiał, czy teraz jest wygłos, czy nagłos, czy spółgłoska, czy samogłoska. Musimy mieć aparat artykulacyjny przygotowany do tego, żeby ta dobra dykcja pojawiała się niejako automatycznie. To zależy od, czyli dykcja zależy od ruchomości naszych artykulatorów, to znaczy warg, języka, języczka, który tam sobie fruwa na końcu jamy ustnej. A więc sprawdźcie, czy potraficie zrobić takie rzeczy. Nabieracie powietrze, jeżeli to możliwe, oczywiście torem żebrowo-przeponowo-brzusznym i artykułujecie do końca, aż Wam się skończy powietrze, głoskę R. Ma to wyglądać mniej więcej tak. Aż Wam zabraknie powietrza. Może to trwać kilkanaście sekund. O czym to świadczy? Jeżeli język zatrzyma się po kilku uderzeniach i rzeczywiście powietrza Wam zostanie, a język już przestanie pracować, to znaczy, że gdzieś są napięcia w pasie barkowym, na szyi, mięśnie okołokrtaniowe i nasada języka, one wszystkie są ściśnięte i bardzo mocno spięte, dlatego język nie będzie pracował tak jak trzeba, nie będzie elastyczny. To samo dzieje się z wargami. Nabieramy powietrza torem żebrowo-przeponowo-brzusznym, powtarzam do znudzenia, i robimy taką sztuczkę. Aż zabraknie powietrza. Nie pokazujcie tego nikomu, bo to może być kompromitujące. Róbcie to w odosobnieniu w każdym razie. Ale jeżeli rzeczywiście wargi są elastyczne i rzeczywiście chcą współpracować, to na pewno nie zatrzymają się do momentu, kiedy zabraknie Wam powietrza. Jeżeli jest inaczej, no to na pewno jest jakieś napięcie właśnie od pasa barkowego, począwszy w górę.
To samo z języczkiem. Jeżeli potraficie wymieniać takie sylaby z podwójnym K albo G, bo to są głoski, które powstają tam właśnie z tyłu, K, G. Poczujcie, gdzie one, gdzie one się tworzą. Jeżeli potraficie taką podwójną głoskę w sylabie wymawiać, to znaczy, że ten języczek pracuje bardzo sprawnie. Wygląda to tak. Akka, okko, ekke, egg, egg, agga, oggo. Jeżeli potraficie takie sytuacje odtworzyć, to znaczy, że języczek pracuje prawidłowo. A więc ćwiczcie, a my w następnym odcinku naszych warsztatów króciutkich opowiemy o czymś, co nazywa się prozodia. Zapraszam.